Prosimy o zabranie głosu pana Macieja Doruchowskiego.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, proszę Państwa, znaczy ja nie będę dużo mówił, bo właściwie większość argumentów już padła. Natomiast ja, jak i moi koledzy ze Stowarzyszenia JOW, my jesteśmy stanowczo za tym, żeby po pierwsze znieść progi referendalne, te frekwencyjne do zera wszystkie. Po pierwsze i jak najbardziej ograniczyć progi przy zbieraniu podpisów. I zaraz to postaram się uzasadnić. Jest to punkt kluczowy, wydaje mi się, w projekcie tej wielkiej ustawy liczącej 150 stron. Wydaje mi się, że to jest rzecz kluczowa, ponieważ ona mówi o demokracji, o tym, o czym tutaj właśnie mówimy. Te zniesienie tych progów spowoduje, że sens będą miały konsultacje, bo one będą do czegoś prowadziły i że rzeczywiście nasi przedstawiciele, czy też władze wykonawcze przez nas wybierane, będą w sposób realny kontrolowane. Nie będą to ciała fasadowe, stanowiska fasadowe, czy też takie udawanie demokracji, które powoduje wynaturzenie funkcjonowania tam na dole. Jak widać, jak wielkim może być wynaturzeniem funkcjonowania dział władz wykonawczych pochodzących w zasadzie z wyboru, można dzisiaj w Warszawie stwierdzić, jeżdżąc sobie wzdłuż Wisłostrady. Kiedy widzimy tunel, który został wybudowany za miliony złotych wzdłuż rzeki, 20 metrów od brzegu tej rzeki, pod trawnikiem. Podczas gdy wybudowanie tego tunelu, sens jego jest żaden, ponieważ tam wiodła trasa fantastyczna, szybkiego ruchu i powstanie tego tunelu niczego nie załatwiło. Wybudowanie tego samego tunelu w Śródmieściu, który by przejął część ruchu tranzytowego pomiędzy Ursynowem a Żoliborzem, zmniejszyłby ruch w centrum miasta o 20% i wszystko było dobrze. Teraz tylko tajemnicą Poliszynela jest, dlaczego ten tunel został wybudowany. Dlaczego te miliony zostały wydane? Bo pytanie jest, ile procent z wydanych milionów trafia do kieszeni ludzi, którzy funkcjonują. I tu jest następny problem, o którym była mowa, to jest tych kadencyjności prezydentów miast i władz wykonawczych. Otóż, proszę Państwa, w małych miejscowościach, w wiosce, niewielkim miasteczku, tam gdzie wszyscy się znają i wszyscy są jak na widelcu, ci ludzie wybrani, progi są moim zdaniem zbędne. Natomiast w wielkich organizacjach są niezbędne, ponieważ właśnie w wielkich organizacjach jest możliwe stworzenie takiego systemu klienckiego. Tu nie chodzi o jakąś taką korupcję, którą łatwo można wychwycić, ale bardzo skomplikowany system kliencki, w którym układy mogą trwać wtedy już latami, a nawet dziesięcioleciami.
I dlatego po to, żeby to przerwać, trzeba wprowadzić system kadencyjności. To, co zostało wprowadzone w wojsku, to, co jeszcze w Polsce w pierwszej Rzeczypospolitej, kiedy nie było kadencyjności hetmanów, wprowadzono w Konstytucji 3 maja kadencyjność z tego właśnie powodu. I ta kadencyjność w wielkich organizacjach jest niezbędna do właściwego funkcjonowania. Teraz jeszcze wrócę, dwa słowa powiem na temat tej progów frekwencyjnych, proszę Państwa. Otóż istnieje jakiś fetysz tej frekwencji. No i pytanie jest, po co ma być 100% frekwencji, czy nawet 40% frekwencji, jeżeli większość obywateli nie chce się wypowiedzieć. Dzisiaj na tej sali szereg osób była pytanych o głos i zrezygnowały ze swojego głosu. Nie chciały się wypowiedzieć, dlatego że uważały, że inni albo już powiedzieli to, co oni chcieli powiedzieć, albo nie mają nic ważnego do powiedzenia. Proszę Państwa, w ojczyźnie demokracji, w Atenach, czy wiecie Państwo, ile osób miało prawo głosu? Poniżej 8% mieszkańców, a z tego brało udział w tych wyborach, chodziło na agorę może połowa. Zatem 4% osób decydowało o losach społeczności. W kraju, w filarze, w fundamencie demokracji, jaką jest Anglia, jeszcze na początku XX wieku prawo głosu miało około 2,5%, 2,6%. We Francji poniżej 2%, proszę Państwa. Ale były wybierane władze, były one kontrolowane i funkcjonowały. I można się spierać, czy dobrze, czy źle, ale pytanie jest, czy nasze władze wybierane w ten sposób funkcjonują lepiej, czy gorzej. Natomiast zniesienie progów całkowicie do zera frekwencyjnych powoduje jedną rzecz, bo to jest taki demagogiczne stwierdzenie, że mniejszość będzie decydowała o większości. Po pierwsze, zawsze mówimy tak, że ci, którzy nie idą, a mogliby pójść do referendum, czy też do wyborów, to oni się zgadzają z wolą większości. Czyli oni zabrali głos w ten sposób, że zdali się na tą większość. Czyli oni poparli większość. Czyli te, jeżeli poszło nawet powiedzmy 10% osób i z tych 10% połowa, to jest 60%, czyli 6% ogólnej społeczności zagłosowała za jakimś rozwiązaniem, to tak naprawdę zagłosowało za tym rozwiązaniem 96%, bo cała 90% pozostałych powiedziała, my przyłączamy się do głosu większości. I to jest prawidłowa interpretacja procesów demokratycznych. I teraz w demokracji jeszcze jest jedna bardzo ważna sprawa, że po to, żeby ta demokracja funkcjonowała, to trzeba myśleć nie o tym jednym akcie, jakim jest spełnienie jakiegoś aktu wyborczego czy aktu głosowania. Tylko jeszcze trzeba pamiętać o procesach społecznych, jakie wyzwala to właśnie głosowanie, proszę Państwa.
I to jest tak, że jeżeli my już wiemy, spodziewamy się tego, że będzie referendum i spodziewamy się tego, że nie będzie progów wyborczych, to my uruchamiamy wszystkie nasze siły i wszystkie nasze argumenty, najlepsze nasze zasoby po to, żeby przekonać do swojej racji. To jest dopiero żywa demokracja, to jest żywa dyskusja, to jest walka na argumenty, nie na haki, nie na jakieś pomówienia, rzucanie oskarżeń fałszywych często. Proszę Państwa, to jest prawdziwe życie społeczne, prawdziwe życie obywatelskie i do tego powinniśmy zmierzać. To gwarantuje nam jedynie zniesienie ograniczeń wszystkich kagańców i kajdanów, zniesienie tego wszystkiego, bo tylko wtedy będziemy mogli mówić, że my jesteśmy w stanie z naszymi sąsiadami, z naszymi ziomkami jakoś się porozumiewać. Właśnie pytanie, co to jest, kto jest polityk? No, z greckiego to jest ziomek, to jest krajanin. To jest, polityka polegała na tym, że znajduje się reprezentanta, który nas, sąsiadów jego reprezentuje. I ja bym bardzo apelował do panów posłów o to, żeby to wpisać, szczególnie też do pana Regulskiego, z którym myśmy mieli niedawno starcie, którym ja panu zarzuciłem, że jest wrogiem demokracji. Właśnie z tego powodu. W referendach jedynym mandatem na to, który sprawia, że panowie posłowie, pan prezydent, czy panowie prezydenci miast, czy panowie radni w miast, ostatnie zdanie, sprawują swoją władzę, jest to, że głupi ludzie, pijacy, niewierni ludzie idą do wyborów i swoją kartkę wrzucają. I my, ci wszyscy panowie, o których wymieniłem, wszyscy ci reprezentanci, oni reprezentują tych ludzi, tych w cudzysłowie szare masy, tych wszystkich w cudzysłowie głupich ludzi, których później w niektórych swoich wypowiedziach pomiatają. Trzeba pamiętać o tym, trzeba z pokorą się pochylić nad tymi ludźmi. I to nie mówić tak, że oni są głupi, wobec tego ja mogę za niego zadecydować. To ja, wiedząc o tym, że oni nie mają wiedzy, mam pójść do nich i ich przekonywać. Ale jedynym sposobem, żeby zmusić tych ludzi, którzy nie chcą tego robić, jest to, żeby referenda miały, odwoławcze miały zerowy poziom frekwencji. Bo wtedy będzie czuł się prezydent miasta, burmistrz czy jakikolwiek członek władzy przedstawicielskiej, zwłaszcza wykonawczej przedstawicielskiej, będzie czuł się kontrolowany. A co to oznacza, to ja odsyłam na stronę JOW, tam kiedyś napisałem taki artykulik, który zatytułem Test hydraulika. Jeżeli państwo spróbujecie wpuścić do domu hydraulika, powiedzieć, ma pan 2 tygodnie czasu, ma pan gwarancję dniówki 100 czy 200 złotych i ja cokolwiek by pan nie zrobił, pana nie odwołam, nie wyrzucę. I chcę spytać się, proszę zrobić taki test hydraulikiem czy jakimkolwiek innym rzemieślnikiem i zobaczyć po 2 tygodniach, czy on swoją pracę wykonał. Dziękuję bardzo.